Witajcie kochani, z tej strony Fundacja Dobro Wraca MG. Moi drodzy, jak wiecie, do naszego wolontariatu wpłynęło 6 ton odzieży używanej, odzieży, której damy drugie życie, damy jej drugie życie, a z pozyskanych środków zorganizujemy bardzo piękne, szlachetne cele dla dzieci niepełnosprawnych, dla rodzin ubogich, tak jak to miało miejsce, moi drodzy, w ubiegłym roku. W tym roku chcemy troszeczkę sobie wyżej poprzeczkę dać i wakacje zorganizować dla 200 dzieci niepełnosprawnych, ferie, wyprawki szkolne, Mikołajki, etc., spełnienie marzeń tych najuboższych. Tak to miało miejsce w tym roku, nawet wieczerze wigilijne. Moi drodzy, do tego potrzebujemy również waszego wsparcia. Wasza pomoc, wasza symboliczna złotówka jest dla nas na wagę złota. Jeżeli tego wsparcia nie będziemy mieć, niestety, ale wolontariat w przyszłości będziemy musieli niestety zamknąć z racji tej, że nie będziemy mogli funkcjonować. Korzystając z okazji, moi drodzy, chcielibyśmy Wam życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, a w szczególności w gronie rodzinnym błogosławieństwa Bożego i wszystkiego dobrego, czego sobie życzycie.
Wesołego Alleluja.
Pozdrawiamy, życzymy wszystkiego dobrego.